Witajcie grupowicze. Zagadnienie dzisiaj takie. Jakiś czas temu wymieniłem sworznie górne, bo zaczął mi skrzeczeć jeden. Ci, co mają podliftowane terki, wstawiony dystans na wahaczu, wiedzą, że kąt sworznia jest beznadziejny. Po prostu. I on pracuje nie w warunkach, do jakich został zaprojektowany. Owszem, to przechodzi przez dłuższy czas, przez jakiś czas, w zależności od tego, gdzie się i jak jeździ, no ale on potem zaczyna skrzeczeć. Skrzeczy, ale nie jest uszkodzony. Ja na stole mam dzisiaj dwa sworznie, które są dobre i właśnie jeden z nich skrzeczał. Teraz w samochodzie mam założone następne, który też jeden zaczął mi skrzeczeć i to bardzo szybko, to jakieś 2-3 miesiące i on zaczął mi przy skręcaniu wydawać dziwne dźwięki z siebie, co jest wybitnie irytujące, bo to słychać niemiłosiernie. I do czego zmierzam? A do tego, że nadal te sworznie są dobre, one nie mają ani luzu, ani niczego. I cała bajka polega na tym, że nie jestem zwolennikiem wymieniania dobrego na nowe. Owszem, można zmienić sobie, zrobić taki trik, jak ma Jacek na przykład, żeby ten kąt główki sworznia był bardziej normalny, że tak powiem. A też można, znaczy niebawem cały czas pracuję nad tym, żeby powstał dystans wahacza taki, który będzie niwelował właśnie tą przypadłość wygiętej niesamowicie główki sworznia. Ale dopóty nie powstanie ten element, ten dystans z niwelacją, możemy sobie poradzić z tym problemem trzeszczenia, wstawiając kalamitkę. I ja dzisiaj na stół rzuciłem dwa sworznie, które są dobre. Jeden rozciąłem, rozparcelowałem. Są to sworznie od Meyle, przepraszam, od Meyle. Za dużo przy pralkach stam. I pokażę Wam, jak to wygląda i gdzie i jak wstawić kalamitkę, żeby to można było go przesmarować i on nadal będzie pracował, będzie bardzo dobrze służył. To jest właśnie sworzeń Meyle, numer części, on tak wygląda. Jest naprawdę w solidnym stanie, sztywno chodzi i tak dalej. A tu jest już rozcięty. To jest ta strona, z tej strony jest zaślepka zaprasowana. Ja zeszlifowałem, wybiłem go. I teraz tak, co ciekawe, on naprawdę ma biednie tego smaru i Poczekajcie, odłożę telefon, żeby go wyjąć. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest biednie. Te mazidło też jest w jakiejś dziwnej konsystencji, nic nadzwyczajnego i tak dalej. Jest tego niewiele, ale widzę potencjał właśnie do przewiercenia obudowy, włącznie z tym, nie wiem, czy to teflon, czy no, w czymś białym i plastikowym, w każdym razie tworzywem sztucznym, i wstawić kalamitkę. I wtedy będziemy mogli sobie zapodać mu działeczkę smaru, kiedy na przykład się nam odezwie lub profilaktycznie i będzie nam w zasadzie też bardzo długo służył. Gdzie wstawić kalamitkę? Oczywiście to jest uwaga do tych, którzy mają dystans i mają zasłoniętą górę właśnie dystansem. Kalamitkę wstawiamy tu z przodu. Ja za chwilę Wam pokażę, jak to będzie wyglądało po przewierceniu i tak dalej. A ci, którzy nie mają podniesionego terka i nie mają dystansu wahacza, no to albo mogą nabyć sworznie górne z wstawioną już kalamitką tu z góry, albo samemu też można wstawić tą kalamitkę z góry, bo tego materiału jest wystarczająco tyle, żeby przewiercić to piątką i nagwintować na szóstkę. Ja mam na przykład kalamitki szóstki. Mam też inne, ale będę wstawiał szóstkę. Za chwilę Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Z powrotem wbiłem plastik razem ze sworzniem. Zobaczcie, to pracuje bardzo ładnie. Nie ma żadnych luzów ani promieniowych, ani osiowych. Wszystko jest cacy. I teraz nawiercę tego rozebranego, żeby go potem zdeparcelować znowu i pokazać Wam, jak to wygląda. I nawiercę tego zamkniętego i również go przesmaruję, żebyście zobaczyli, jak smar z niego wylazł. Skoro mam jeden rozrobiony, to chciałem Wam pokazać, że jest miejsca od groma na kalamitkę. Ona nie ma szans, żeby tu wyszła. Gwint jest zrobiony. Zresztą w tej też. Tutaj zobaczcie, tak to sobie wygląda otworek po przewierceniu. Także plastik jest bardzo podatny na przewiercenie i a może ktoś będzie miał szczęście i trafi w te rozcięcia. Ale tak czy owak, za chwilę pokażę Wam, jak świetnie się dzięki temu nasmaruje sworzeń i nie trzeba będzie go wymieniać, bo dzięki porcji smaru przestanie trzeszczeć. Jeśli zapytacie, dlaczego od przodu, a to dlatego, że nic nie przeszkadza, jak jest od przodu, czyli od tej strony koła. Widzimy to w zasadzie na upartego, to nawet koła nie trzeba zdejmować, bo jak ktoś ma zgrabną rączkę, to przełoży łapkę przez szczelinę w aluminiowej feldze i jest w stanie założyć smarownicę. A teraz zobaczcie, jak to ładnie idzie.
I mamy sworzeń nasmarowany. A temu, którego nie otwierałem, dam na bogato. O. Myślę, że temat ogarnięty. A ja teraz idę zrobić to na samochodzie. Miłego modzenia, koledzy i koleżanki. A tak to wygląda na samochodzie. No i za chwilę to przesmaruję. I będę miał święty spokój. Pokażę Wam jeszcze, jak ładnie to poszło. Wycisnęło smar z mieszka. Będzie nie trzeszczeć.